Dzień dobry, z tej strony ja. Jak zawsze z tej strony. Dzisiaj będziemy szykowali śniadanie dla Magdy, bo jest Dzień Kobiet. No, czyli śniadanie dlatego, że mnie poprosiła, nie dlatego, że jest Dzień Kobiet. A więc prosta sprawa, będziemy robili takiego... Właściwie nie wiem, co to jest. To jest taki jajecznico omlet. Nie wiem, co to jest, ale najważniejsze, co Magdzie bardzo <laughs> smakuje, to to, że ma taki ser przypiekany na dole. No i chrupiący. I to jest ta cała magia tego wszystkiego. Będziemy potrzebowali czegoś takiego. Czegoś takiego. Czegoś takiego. I no to nie jest taki ser, ale ten też myślę się nada. Do tego im gorszy ser jest, tym lepszy. W teorii. Bo to ma być taki chamski ser żółty w plastrach. Proszę mieć na uwadze, moi drodzy, moi mili, że może być tu bałagan, jakieś super niewyczyszczone. Tak wygląda życie, proszę ja was. Tu się nie pierdzi fiołkami, jak na Instagramie. Tu się źle wygląda z rana. Tu się jest zaspanym z rana. I inne tego typu rzeczy z rana. Część pierwsza. Myjemy nasze warzywa. To jest najważniejsza rzecz, moi drodzy. Zawsze trzeba dokładnie umyć. No i teraz tak, sprawa wygląda następująco. No właśnie, nie jest ostre. I to jest, proszę ja was, bolączka tego życia. Ostrzymy nóż do siebie, niestety. Niby można od siebie, ale nie. Dość szkoda, że tu nie ma takie... Zazwyczaj te osełki mają takie widełki, nie? Które łapią nóż w momencie, kiedy za daleko polecisz. No niby... Nie wiem, nie chcę sobie zrobić krzywdy, więc po prostu powoli to ogarniemy. Opsa. Myjemy nóż, żeby żadnych opiłków metalu nie było w jedzeniu i go dobrze wycieramy. O. Wracamy do naszego kadru kulinarnego i kroimy. Bam. Ty ostry nawet, ale ja nie wiedziałem, że ta osełka serio coś ostrzy. Ty, no jest... Okej. Jest nieźle. To kroimy w kostkę. Zastanawiam się, jak to zrobić. Niby można by było... Nie, przekroimy na pół. Czy w ten sposób, o. Bam. A, mogłem to przekroić na pół, nie pomyślałem, więc zrobię to teraz. Opsa, na szczęście nóż jest wystarczająco ostry, aby to uskutecznić. I pyk, nie? Tam jeszcze ewentualnie dosiekać, pyk. Następnie, proszę ja was, robimy tak. Zgniatamy to, o, tak żeby nam było wygodnie. Lecimy, nie?
Niestety to się lubi rozwalać po drodze, więc trzeba sobie ewentualnie przytrzymać znowu i heja. A resztę to już o pyk. I tym samym mamy pięknie pokrojone. Opsa, trzeba to teraz elegancko oddzielić. Proszę bardzo, ona ma na sobie taką skórkę. Słuchajcie, ta skórka jest śliska, nie pozwala nam odpowiednio jej kroić, bo się będzie wyślizgiwała. No to trzeba to zdjąć, prawda? O, takie badziewko ma. A reszta jest, myślę, bez problemu jadalna. O, widzicie? Taka powłoka. I nóż tego nie lubi, bo się ślizga na tym. Opsa. No i jedziemy. Na pół, proszę ja was, w paseczki. Opsa. I potem myślę, że na pół tutaj dodatkowo jeszcze można ewentualnie, jakbyście bardzo chcieli. I kosteczka dla Magdy Gessler idealna. Chociaż prawda jest taka, że tu się nie postarałem, bo jakbym się chciał postarać, to pani Magda Gessler by z zachwytu się przewróciła. Taką kostkę potrafię kroić. Więc jakbym poszedł do MasterChefa kiedyś, to tylko po to, żeby ukroić pani Magdzie Gessler kostkę, nic więcej. Potem bym odpadł, bo nic nie umiem gotować więcej. Mamy taki myk. Bierzemy patelnię i to jest tak naprawdę nasz magiczny składnik. To on definiuje całą tutaj, całą, nie wiem co, ale definiuje coś, całą magię tego dania, które Magda tak uwielbia. Znaczy uwielbia, nie wiem czy uwielbia, chyba lubi. Trzeba najzwyczajniej na spód patelni odpowiednią ilość sera roztopić, aby powstała taka podeszwa serowa. I ona jest wtedy chrupiąca. I to jest, proszę was, to jest to, co powinno się dziać na patelni. I sprawa jest prosta. Na to wbijamy jajka, dosypujemy cebulki i resztę tak naprawdę zostawiamy na koniec. Nie wiem, z ilu? Z 6 jajek to chyba zrobię.
Oczywiście po takiej ilości jajek w łapie trzeba dobrze te ręce umyć, bo już nie będziemy mieli styczności z jajkami. A jak wiadomo, różnego rodzaju salmonelle i inne badziewia na jajkach potrafią być. Sól, pieprz, normalka, nie? No, soli wystarczy. Ja generalnie nie jestem fanem, żeby coś solić bardzo mocno. Bardzo często jest tak, że nawet nie solę i żyję. <laughs> Tylko pieprzyć dużo, nie? <laughs> That's jokes. Yes, yes, yes. Dobra, pieprzu nigdy za wiele. Jestem tego zdania, a szczególnie w barszczu świątecznym to musi być zawsze ostre. No i co, jak mamy taki miks, to go teraz bełtamy nieulubionym widelcem. Opsa. Cyk. Spokojnie, jak zabełtacie w jedną stronę, a potem w drugą, nikt nie umrze. To tak nie działa. Tak byliśmy mali, tak tylko mieliśmy. Nam się wydawało, że jak nie odbełtamy w drugą stronę tyle samo razy, to się coś złego stanie. Może to tylko ja tak miałem. <laughs> Opsa. I wylewamy elegancko, równomiernie, w miarę się staramy. I teraz, słuchajcie, już wam tłumaczę, na czym to polega. Zostawiamy tak to rozbełtane. Zostawiamy to tak, żeby to się ładnie ścięło. Jak się zetnie, to możemy, jedną stronę na drugą. Posypujemy naszymi dodatkami i jest muy bien. Ja tymczasem nastawię wodę na herbatę, kawę. Tym bardziej, że mam mleko do Inki. <laughs> Od 2 dni nie miałem mleka i tak mi było smutno. A, no i oczywiście można w tym momencie też posprzątać po sobie. <clears throat> Faceci, zachęcam. Bo to raczej my mamy z tym problem. Możemy zaobserwować, że już się ładnie na brzegach ścina. To jeszcze nie jest to, bo jak widzicie, ruszając patelnią, no widać, że jest płynne. Tego nie oczekujemy. Oczekujemy, że mniej więcej tak 20% środka będzie, prawda, płynne, żeby te brzegi pozwoliły się dać zamknąć. Aczkolwiek wcale nie będzie źle, jeśli nawet na brzegach będzie trochę płynne. Najważniejsze to to, aby było wystarczająco ścięte na brzegach, żebyśmy mogli go po prostu złożyć i żeby się nie rozleciał, bo potem jak jest płynne w środku, to jeszcze sobie na spokojnie dojdzie. To jest czas przekręcania.
Zdecydowanie. Bierzemy szpachelkę. Oczywiście jeśli macie dwie, żeby się nie uposiłkować, w sensie drugą, to super. O, widzicie? Bardzo ładnie odchodzi. Dajemy to na pół. Nie przejmujcie się, że taki bardzo rumiany ten kolor jest. Może nawet w niektórych momentach zarumiany. No i teraz najlepiej to wypadałoby go tak naprawdę jeszcze obrócić na drugą stronę, chociaż wiecie, że to ta sama strona. Ale sam fakt, że obracając go, o, wyleci trochę tego płynnego, prawda? O. No, możemy nawet przycisnąć lekko. Nadmiar płynnego wyleci. O, pyk. I elegancko. Ładny kolor. Proszę was, nie rozwaliło mi się za mocno, tylko tutaj. No i to teraz musi złapać trochę temperatury w środku, żeby się jajko ścięło, nie? Za mało sera było i ta skorupka się taka tu nie zrobiła porządna. No. To, że się dymi, absolutnie się nie przejmujcie. Jak się dymi, to oznacza, że się gotuje. A, to właściwie na patelni można przedzielić na pół, nie ma problemu. Magiczna rzecz, czyli... Spierdzieliłem sprawę, bo cebulkę powinienem dać. Ah, fuck. Cebulkę powinienem dać razem z tym. Z jajkiem, dobra. Obsypujemy to w ten sposób obficie, nie żałujemy sobie. Ocet balsamiczny, uważam, że to jest nieodłączna część tego dania. Proszę bardzo. Restauracyjne danie, moi kochani. Bam. Tak prezentuje się. Tak prezentuje się nasze śniadanie. Uważam, że całkiem elegancko. Całkiem elegancko. No restauracyjne danie, co ja wam mogę powiedzieć, no. What can I say, what can I say? Jak chcecie być bardziej śmieszni, pindola maźnicie. I serce waszej damy skradzione na kolejne 10 lat minimum. No. Zanieśmy, zobaczmy reakcję.
Nie nagrywaj mnie w tej pozycji, proszę.
Dlaczego?
Nie wyglądam okropnie.
Smakuje?
Mhm.
Tak? A mówisz serio, czy mówisz tylko...
No.
Nie jest suche? Trochę jest pewnie. Jest za miła dla mnie, specjalnie to robi ewidentnie.
Mm.
Widzicie? Kocie kobiety mają inne standardy. Widzicie? O. Jakby, żeby nasze kobiety tak, rzucasz taką puchę i je, to by świat był piękniejszy.
<laughs> Magda powiedziała, bardzo śmiesznie.
Dzień dobry. Nie pokazałam wam wczoraj, pokażę wam dzisiaj. Taki prezent dostałam. Uważam, że jest to super urocze. To strasznie boję się to teraz nosić, bo boję się, że zbrudzę taki jasny sznureczek. Fajowe, co? Przesłodkie. A w tle jeszcze słodsza rzecz. <laughs> Karol będzie wieszał siebie zasłony. Na szczęście. Cieszy mnie, że już to zaczyna bardziej wyglądać, jakby było faktycznie w pokoju.
No.
Zaszalałam, jednak przypięłam sobie tą bransoletkę już teraz. I uważam, że wygląda przesuper. Dawno nie chodziłam w żadnych bransoletkach w ogóle. A z rzeczy takich ważnych, ważniejszych, to dostałam przed chwilą SMS-a od Jacka Wolfskina. Jeżeli wam nie pokażę, bo jest kod, który chciałam, żeby mama z niego sobie skorzystała. I cały zysk od dzisiaj do 10 idzie na zbiórkę dla fundacji dla Ukrainy, dla dzieci. Także jak ktoś z Was potrzebuje czegoś sportowego, to chyba dobry moment jest. A my się zbieramy, nie? Tak. Zbieramy się na trzy rzeczy. Na spacer, na leki dla ciężarnej, witaminy, co?
Manipulantko. No nic, nic.
I na drążek do zasłony prysznicowej, bo zalałam po raz kolejny całą łazienkę i nie cierpię się myć w wannie, jednak cofam to ten. W sensie fajnie sobie wziąć dłuższą kąpiel, ale jak chcecie się wykąpać tak na szybko, na co dzień, to to jest... No daremne to jest. Ale przynajmniej już nie mam włosów jak ten. Jakbym miała hełm jakiś na głowie.
Byliśmy w sklepie. Oczywiście żadnej tam podróży wam nie dawaliśmy, no bo po co? Nudy z jazdy samochodem. Poza tym korki.
Zapakowaliśmy tapetami tylko i tak.
Korki i chłopy śląskie, które wymuszają i się prują do mnie z łapami od razu w samochodzie. Bo no chyba z tego co pamiętam, to na parkingach prywatnych pod sklepami, znaczy na takim terenie prywatnym, to się z prawej puszcza, nie? No właśnie. Nie widziałem tam żadnych znaków, więc raczej to były drogi takie, gdzie jest to sugerujące, że chamie puszczaj z prawej, ale nie, oczywiście to chłop ma pierwszeństwo, bo on jest, nie wiem.
No żeby tutaj prysznic, to musimy tą rurkę wnieść. To teraz tak niefortunnie w ogóle, że tam jest dziura i tam woda wlatuje i wylatuje do...
Coś przytrzymaj. Może ja pokażę, jak mała jest ta wanna.
<laughs>
Bo generalnie ja jak usiądę, to nawet nie mogę wyprostować nóg.
No to jest takie...
Zobacz, ja musiałbym tak zrobić i patrz. To jest...
No to jest takie to nie jest ani wanna, ani prysznic.
No.
O, jeszcze o proszę. Wejdziesz tu?
No ja wiem, że jest beznadziejna.
Ona tu do ciebie też tak przybiega? <laughs> Bo do mnie tak przybiega i tak siedzi.
No. Nie, ja nie mam ja też jedyne co mogę zrobić, to po prostu maksymalnie się zanurzyć i...
I sobie tak siedzimy we dwie.
No i... <laughs> Jest tragiczna.
No to jest bez... Ja nie rozumiem, dlaczego to po prostu nie ma... W ogóle jeszcze światło to jest takie, że cały czas przechodzą takie klatki przez ten.
Prysznic. Po prostu prysznic.
No tak, no bo to jest ani jedno, ani drugie.
No.
Ewentualnie co jeszcze mogli zrobić, to mogli zrobić taką wielką wannę, że odtąd aż tam, ale nie byłoby umywalki, nie? Albo nie byłoby tu pralki, bo byłaby wciśnięta na przykład do kuchni. No nie wiem, no na pewno nie taką wannę. To jest najgłupsze rozwiązanie, na jakie ktoś mógł wpaść.
No.
Wieszamy.
Jest głupie rozwiązanie first. Kurde, teraz się najgorzej stąd wstaje z takiej pozycji. To nie było tak źle. Nie, no to już załóż na wszystkie.
Trzeba wszystkie założyć.
Tak, tak, załóż na wszystkie. Załóż na wszystkie, ja wtedy przeciągnę i będę już czarował. O.
Oglądaliśmy też dzisiaj tapety.
No.
Przerasta mnie temat tapet.
Tak. Jest to coś, co będziemy najprawdopodobniej odwlekali do końca życia.
No nie wiem, czy się zdążymy. Znaczy na pewno będziemy kładli tapety u Niny, bo ja mam wizję na jej pokój i on tu ma być.
<laughs> Okej.
Więc mnie mało nie obchodzi.
<laughs> Okej.
Nawet przeżyję ten salon, ale bym przemalowała twój pokój, Niny i korytarz. I w ogóle jest zerowy wybór. Są albo takie, tylko takie były srebrne, albo potem są takie brzydkie, przezroczyste, albo zwykłe białe.
No.
Plastikowe takie.
Znaczy wiesz, jak chcesz jakieś fancy, to pewnie musisz do jakiegoś internetu się odezwać.
Trzeba zamówić pewnie. <laughs> To jest halo internet.
Tak, dokładnie.
Wyglądasz jakiś Leon zawodowiec przy pracy w tej czapce jeszcze. Co? Średnio? To może...
To jest tak, by the way.
Aha, teraz to ma więcej sensu.
Bo się tak zastanawiałem, dlaczego ja tego przesunąć nie mogę.
Jakie się...
No nie mogę, bo to się ślizga.
Okej. To dobrze, tak będzie ładniejsze.
No.
Całe szczęście. To je odwróć wszystkie.
No, bo jakby miały się tak na odwrót przesuwać, to trochę przypał by był.
Okej. To dobrze, tak <laughs> lepiej to wygląda. Znaczy ogólnie nie jest to jakieś wybitne rozwiązanie, ale jest okej. Robimy co możemy.
No, dosłownie robimy co możemy.
No i tak uważam, że to mieszkanie już wygląda tak, no bardzo nasze mieszkanie jest takie... Nie jest już brzydkie.
O kurde, jaka ta kurtyna jest długa.
No.
Nie, nie jest źle.
Tak.
No.
Ale to bardzo interesuje teraz, że nie...
Taki intymny vibe tutaj jest.
<laughs> Tak.
No.
Tak, no fajnie tutaj jest. Ej, autentycznie. Całkiem spoko.
To dobrze, cieszę się.
Nice. I fajnie, że ona nie leży tak na dnie.
Mhm, dobrze.
Bo można zwariować.
To prawda. Ale mnie to stresują te dźwięki.
No i zrobione.
Ej, w ogóle widzieliście Helenę wczoraj na wywodzie Karola na temat egzystencji życia i tworzenia człowieka, jak próbowała siedzieć obok niego i zrozumieć, co on do niej mówi.
<laughs>
Ona siedziała taka...
Fajnie.
Nie głupia!
No.
Nie do gniazdka, chodź tu.
Dobra robota.
To twoja robota, <laughs> ale dobra.
Teamwork.